I właśnie zabiega o to, aby to wsparcie było jak największe i rzeczywiście dotyczyło tych spraw, które są dla mieszkańców tego regionu, tego miasta i tego powiatu najważniejsze. Dziękuję, panie pośle, mogę zapewnić pana i wszystkich mieszkańców powiatu jeszcze raz o wsparciu i zainteresowaniu naszego rządu i powiedzieć państwu, że możecie rzeczywiście z optymizmem patrzeć w przyszłość. Te rozwiązania, które proponujemy w Polskim Ładzie, są rozwiązaniami, które będą służyły zdecydowanej większości, miażdżącej, można powiedzieć, większości Polaków, spowodują oczywiście wzrost dochodów ogromnej większości Polaków, a naszemu krajowi dadzą niepowtarzalną szansę, której to zabrzmi może mało, aż nieprawdopodobnie, ale jest to prawdziwe, której nie mieliśmy w ciągu ostatnich ponad 1000 lat polskiej państwowości. Jeszcze nigdy nie mieliśmy w zasięgu ręki perspektywy dogonienia w poziomie zamożności tych najbogatszych krajów europejskich. Dzisiaj możemy powiedzieć, że w ciągu najbliższych kilku lat, jeśli zrealizujemy te zamierzenia, które zawarliśmy w Polskim Ładzie, Polska i Polacy będą mogli cieszyć się poziomem życia, tym, którym cieszą się mieszkańcy już tych krajów południowych czy zachodnich Unii Europejskiej, a w ciągu kolejnych kilkunastu lat możemy tak powiem, dołączyć do tych najbogatszych krajów Europy, najbogatszych krajów Unii Europejskiej. Coś, co było marzeniem wielu pokoleń Polaków, dzisiaj jest w zasięgu ręki. Musimy się rzeczywiście wszyscy zmobilizować, aby to marzenie zrealizować, bo to jest szansa dzisiaj, która jest szansą niepowtarzalną. Szansa, którą dają nam ogromne nakłady finansowe kierowane na inwestycje z naszych własnych budżetowych środków. Te nakłady, które są realizowane, już realizowane czy zrealizowane, jak Fundusz Inwestycji Lokalnych. No, warto powiedzieć, że setki milionów złotych trafiły do samorządów również w województwie podkarpackim, ale również w innych województwach. Jeśli chodzi o inne Fundusz Dróg Samorządowych, te wszystkie działania są kontynuowane, ale w ramach Polskiego Ładu dajemy dzisiaj również całkowicie nowy instrument finansowy w postaci Funduszu Inwestycji Strategicznych, które dają rzeczywiście możliwość w kolejnych transzach, a ta najbliższa transza już jest za progiem, bo do 15 sierpnia można składać wnioski na przedsięwzięcia inwestycyjne realizowane w samorządach. Ta pierwsza transza 20 miliardów złotych zostanie uruchomiona jeszcze w sierpniu, potem kolejne transze, jeszcze jedna w tym roku i kolejne transze w roku następnym Skierują ogromny, ogromny strumień pieniędzy do samorządów na realizację tych wszystkich zamierzeń, które od dziesięcioleci były marzeniem mieszkańców polskich miast, miasteczek i wsi tej lokalnej Polski, a które nie mogły być zrealizowane z powodu braku możliwości finansowych. Dzisiaj te możliwości są, będą w najbliższym czasie, trzeba je dobrze wykorzystać. Wiem, że również tutaj samorząd powiatu łańcuckiego takie wnioski przygotował i będzie chciał z tych pieniędzy skorzystać. Zachęcam wszystkie samorządy do tego, żeby takie wnioski dobrze przemyślane i dobrze realizujące oczekiwania mieszkańców składać. Ale przed nami przecież również ogromna perspektywa funduszy europejskich. Te regionalne programy operacyjne, ale również te przedsięwzięcia realizowane z poziomu centralnego, one odmienią Polskę. One spowodują, że w przeciągu najbliższych kilku lat Polska będzie krajem znacznie zamożniejszym, znacznie lepiej rozwiniętym, a Polacy, myślę, wszyscy Polacy odczują rzeczywiście te dobre skutki szybkiego rozwoju i poczują, że są tymi Europejczykami w pełnym tego słowa znaczeniu, nie tylko historycznym, geograficznym, ale również tym w ten sposób mierzony jakby poziomem zamożności, poziomem grubości portfela. To jest nasz cel, cel naszego rządu, to jest cel Prawa i Sprawiedliwości, Zjednoczonej Prawicy. Taką ofertę Polakom dzisiaj składamy i jesteśmy zdeterminowani, żeby to nasze zobowiązanie wypełnić. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie premierze. Pani prezes Sadurska rzeczywiście za chwilę opowie więcej pewnie o wsparciu, jakiego PZU udzieliło tej